Szanowni Państwo, za nami już większość naszych świątecznych akcji. Finalizujemy teraz dziś dokładnie, będą rozwozy tych wszystkich rzeczy, które udało się zebrać razem z parafialnym zespołem Caritas w ramach Tytki Charytatywnej, a także Mikołaja Strzeszyńskiego, te wszystkie prezenty oraz pierwszy raz w tym roku, mam nadzieję, że nie ostatni i wpisze się to w tradycję naszej szkoły, paczka z klasą. Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim tym z Państwa, którzy włączyli się do naszej akcji. Tym wszystkim, którzy przynieśli tytki charytatywne, tym, którzy zaadoptowali dzieciaki, biorąc świętego Mikołaja spod obrazu Jezusa Miłosiernego, tym wszystkim klasom naszej szkoły podstawowej, a także przedszkolu 121, które z nami współpracuje, jest taką naszą przedszkolną sekcją SKC, za dołączenie się do paczki z klasą. Do tej paczki z klasą dołączyło również kilkoro rodziców, za co serdecznie dziękuję. Udało się przygotować ponad 60 prezentów w ramach paczki z klasą i drugie tyle w ramach Mikołaja Strzeszyńskiego. Udało się i uda się w sumie w tym roku obdarować prezentami prawie 150 dzieciaków. Serdecznie dziękuję za hojność, za włączenie się do tych akcji, a także za udostępnianie informacji o naszych akcjach w internecie. Dzisiaj wyruszamy z zakupami i tymi wszystkimi dobrociami, które tutaj stoją, prezentami dla dzieciaków, właśnie do rodzin, które zostały zaadoptowane w ramach tych wszystkich akcji. Dziś jeszcze można też przynieść do godziny 21 produkty w ramach Podziel się Wigilią. Nasi wolontariusze od 18 do 21 dyżurują przy kościele Świętego Ojca Pio i czekają na te wszystkie rzeczy. I o godzinie 21 ponad 30 wolontariuszy kierowców z naszego osiedla, którzy już po raz kolejny wspierają nas w rozwożeniu paczek, wyruszy w drogę do tych rodzin, które objęliśmy pomocą. Wyruszą w drogę nie tylko z pomocą materialną w postaci tytek, prezentów, a także dzięki współpracy z parafialnym zespołem Caritas udało nam się przygotować także karty do jednego ze sklepów. Kwota, którą mogliśmy przeznaczyć na ten cel, to 3400 zł i podzielone tak, by ci najbardziej potrzebujący mogli tę pomoc w postaci również bonów zakupowych na poświęta otrzymać. Serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy włączyli się i włączą się jeszcze dzisiaj w nasze akcje. Tak jak mówiłem, nie pojedziemy tylko z darami materialnymi. Chcemy także zawieźć życzenia, opłatek i sianko na wigilijny stół. Chcemy te rodziny także otoczyć naszą modlitwą.
By czas Świąt Bożego Narodzenia nie był tylko jednym momentem w ciągu roku, gdzie o nich pamiętamy. Boże Narodzenie, piękny czas, ale szybko się skończy. Okres Bożego Narodzenia w tym roku wyjątkowo krótki, również bardzo szybko dobiegnie końca. Pozostaje pozostałych 11,5 miesiąca. Już teraz chciałbym zaprosić Państwa do współpracy całorocznej. W jaki sposób można wesprzeć nasze akcje, niekoniecznie materialnie, niekoniecznie finansowo. To jest bardzo potrzebne, ale wychodzimy z założenia, że ten, który nad nami czuwa, o te kwestie finansowe już się za nas zatroszczy, ale może warto dołączyć do naszego strzeszyńskiego wolontariatu. Niekoniecznie musisz być dzieckiem, bo mamy oddziały dla dzieciaków, czyli SKC, ale także dla tych, którzy już skończyli szkołę podstawową, a ciągle czują się z nami związani, niekoniecznie nasi absolwenci. Wolontariat indywidualny, miejsce dla każdego, czy też wolontariat rodzinny. Kilka rodzin pomagało nam w tych akcjach prezentowych, gdzie rodzice i dzieci razem pakowali, przygotowywali paczki. Może to dobry pomysł na postanowienie noworoczne, dołączyć do naszego wolontariatu na Strzeszynie. I tę maluteńką cząstkę dobra w świecie, gdzie tego dobra ciągle brakuje, od siebie dodać. Jak dołączyć? Zapraszam na stronę www.skcstrzeszyn.pl. Strona w trochę nowym wydaniu, po liftingu kilka miesięcy temu. Łatwo można się po menu poruszać, jest dość intuicyjne i odnaleźć to, co Państwa interesuje. Zapraszam także tych wszystkich, którzy nie mogą w żaden sposób dołączyć jako wolontariusze, nie stać ich na to, by wesprzeć nasze akcje finansowo, do wsparcia modlitewnego. Również u dołu strony www.skcstrzeszyn.pl można znaleźć taki formularz, gdzie można zadeklarować modlitwę w intencji tych, którym pomagamy, ale także w intencji wolontariuszy. Aby ta nasza pomoc nie była jakąś zwykłą, pustą filantropią, ale żeby prowadziła do tego, co najważniejsze, do tego, który najważniejszy. I w myśl hasła, które nam przyświeca, po pierwsze miłość, żeby właśnie miłość była tym, od czego wychodzimy i tym, co chcemy tym ludziom przede wszystkim zanieść. Raz jeszcze serdecznie dziękuję za wsparcie, za pomoc. Polecamy się na przyszłość. I dziś przed nami jeszcze kilka godzin rozwożenia, ale dzięki fantastycznym wolontariuszom, którzy są członkami naszego SKC i wszystkim sympatykom, możemy rozwieźć paczki pod drzwi i dostarczyć je bezpośrednio do rąk własnych rodzin, którym pomagamy. Chciałbym także życzyć wszystkim Państwu błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Niech Słowo, które stało się ciałem, stanie się także ciałem w naszych rodzinach. Wszystkiego dobrego. Raz jeszcze dziękuję za wszelką pomoc, wsparcie i życzliwość.